Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim. I rozpoczynają biało-czerwoni. Pierwsze kopnięcie przez Polskę. Uderza! Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika. Hetemaj. Jeremienko. Glik. Lewandowski. No piłkę odebrał i stracił. Eremenko. No i mamy dobry, udany odbiór. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Uwaga, zacentrował w pole karne. Teraz Mila. Uderzenie? Troszkę za pochopnie, niecelnie. Robert Lewandowski. No zobaczmy, może być groźnie atak Polaków. Dobrze, do przodu. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Czy to wykorzysta? No i zgranie w pole karne. Kamil Grosicki. Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka.
Pukki. Sparw. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Już blisko pola karnego.
Ma czas i miejsce. Próbują teraz skrzydłem. Będzie szansa na bramkę. No, dobra interwencja obrońcy. Jest zawodnik na czystej pozycji. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ wspaniała bramka. Ależ świetnie rozegrana ta akcja. Piłka umieszczona celnie w bramce.
Wybronił pierwsze uderzenie, ale już nie zdążył do dobitki. Strzelec znalazł się tam, gdzie trzeba i bezlitośnie wykorzystał okazję.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Eremenko. Kiepskie krycie, no i napastnik teraz urywa się obrońcy. Jest szansa! No, gdyby nie on, byłby gol. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Robert Lewandowski. Mogą kontratakować. Wybiega na pozycję. Ależ okazja! Szansa! Gol! Pokonał bramkarza. Popatrzmy, jak znakomicie wykończył tę akcję.
Prawdziwy kunszt tego gracza. Z łatwością ograł obrońców, potem bramkarza i zdobył pięknego gola.
Jeremienko. Hetemaj. Ma do kogo podać. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. A udało mu się odebrać piłkę. I wywalczyli rzut rożny. Ależ niesamowity atak obrońcy. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Sędzia kończy pierwszą połowę dwa do zera.
Zajmowanie innych miejsc jest surowo wzbronione.
Zapraszam na drugą połowę. Hetemaj. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Piłka poza boiskiem, będzie rzut rożny. No, będzie gol! Lewandowski. Hetemaj. Czeka na nadbiegających kolegów. Pukki! Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Jest szansa na... Jest szansa na gola! Strzela! Broni, ale piłka w grze. Milik! Wyglądało to na pewną bramkę. Świetnie bramkarz interweniował. Eremenko. Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Robert Lewandowski. Dobrze się pokazał. Fantast... No, strzela! I mamy gola, proszę państwa. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Świetny, samotny, długi wypad. Strzela! No niesamowite! Piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki.
Czy to wykorzysta? Gra będzie wznawiana od bramki.
Szanowni Państwo, informujemy, że w razie potrzeby opuszczenia stadionu wyjścia ewakuacyjne oznaczone są zielonymi strzałkami.
Dobrze próbował, ale stracił. Czy to wykorzysta? Uderza! Ach, dosięgnął piłki, brawo! Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Dobrze i przejął. Czeka teraz na partnerów. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Dośrodkowanie. Udanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze. Wybiega na pozycję.
Ładnie go minął.
Świetnie się uwolnił, może być groźnie. Szansa! Gol! Brawo, Polacy! Nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Okazja do dośrodkowania. Dobre dośrodkowanie i co dalej? Tak strzelając nie odrobią strat.
Niedokładnie rozpoczynali od własnej bramki i podali rywalowi. Ach, do szczęścia zabrakło paru centymetrów. Czy to wykorzysta? Końcowy gwizdek, a rezultat cztery jeden.
Informujemy, że z powodu problemów technicznych na torach usługi kolejowe po
Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Gra do jednej bramki.
zakończeniu meczu będą ograniczone.
Do usłyszenia mówią Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.